Szczupak dzisiaj będzie łapany.
No dobra, to dawaj pan na ryby idziemy. Ja bym sobie poszedł na rybki.
No proste.
W sumie.
Co to za grzybki?
A ten co tu grzybiarz się znalazł? To robaczywe same.
Panie, co, co to jest to?
Panie, nie tykaj pan laczki, bo pan rozgnieciesz.
True host.
No właśnie.
Kurki dwa pięćdziesiąt, kozłaczki dwa złote, borowik, yy, znaczy prawdziwek osiem i gąska złoty pięćdziesiąt.
<laughs>
No ładne.
Panie, przecież to jakieś psiory są, panie.
Panie, nie obrażaj pan, bo ja na grzybobraniu to się od, od dziecka znam.
Nie no, ładne, ładne, prawdziwe.
O tu, na pana oczach mogę spróbować.
Znaczy taki...
Patrz pan, o. E, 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 e.
O.
No, se koźlarza polizał.
Jakby to był szatan, to mi normalnie by, by ryja wy, wypaliło, a to samo zdrowie jest.
Panie, z wielką przykrością pana zawiadamiam, że tu obowiązuje zakaz handlu w niedzielę, panie.
Taką porcję to sobie do jajecznicy może wrzucić co najwyżej.
I w ogóle ja sobie tego nie życzę, panie.
Jak w niedzielę, jak to, panie, dzisiaj świeże jest, a jutro nadpsute może być.
Panie, bierz pan to gówno i wypierdzielaj pan z tym, bo z tego tylko robactwo jest, panie.
<laughs> No, co tak pięknie pachnie grzybkami. <laughs> Fiu, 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 wezmę wszystkie.
Jakie piękne kurki, panie Boczek, po ile?
Pani Halineczko, jak dla pani siedem.
I tego dużego weźmie, co on tak kurwa go polizał.
Siedem złotych za pięć kurek? Pan zwariowałeś? Przecież tu nawet dwadzieścia deka nie ma.
Hmm.
No to dobra, niech będzie moja strata. Dorzucę jeszcze dwa kozłaki.
A, Halinka, nie bierz tego, bo to psiary są przecież.
No. No ten polizany.
Jakie psiary, panie? Co pan za pierdoły opowiadasz? Ja żem tymi ręcami w sulistrowiczkach rwał o piątej nad ranem.
Dobrze, to ja wezmę, pana zapakuję.
No to się cena zbierał. <laughs> Chyba że już poszło wszystko, to nie obrażam.
Zara, panie, a, a, a tego to pan wymień, panie.
Albo co?
Boś go pan mordą lizał.
<laughs>
Sztuczne to jest przecież.
Ty, prawdziwka dał zamiast tego. Bonus.
Wiesz co?
Ale jajeczniczka.
Ja chyba z dziesięć lat nie jadłam jajecznicy na kurkach.
Mm. Pycha.
Się potrują wszyscy.
Możesz podać chleb i masło?
Proszę bardzo, oczywiście, no. Ale Halinka, mnie nie nakładaj, bo ja tego nie będę jadł.
No a niby dlaczego?
Ty cholera wie, gdzie on te purchawki zrywał. No.
Nie, to nie. Będzie więcej dla mnie, żałuj. Nie, no po prostu, no po prostu poezja, no. No daj się skusić.
Ty, Halinka, jak ja se będę chciał zjeść kurek, to ja se
Palce lizać.
To se nazjem kurek.
pójdę i kurków nakupię w sklepie. A, a nie będę jakieś nie wiadomo co, od nie wiadomo kogo, co to pod kiblem sprzedaje na tłustej gazecie i w ogóle nielegalnie.
W sklepie to chemia.
Ferdek, możesz nie obrzydzać?
Ale Halinka, ja nie obrzydzam, ja tylko stwierdzam fakta obiektywistycznego. No.
Obiektywistycznie to ja ci powiem tak.
Chłop wstał o czwartej rano. Pojechał pięćdziesiąt kilometrów P K S-em do Sulistrowiczek.
O piątej.
No.
Wynalazł te grzyby. Narwał własnymi rękami, no.
No prawda.
A jeżeli ktoś tu jest niehigieniczny, to akurat ty. Bo ty w tym samym czasie siedziałeś w rozmemłanej piżamie przed telewizorem. I wiesz, co ci powiem? Ja wpadłam na znakomity pomysł.
Niby jaki?
Pojedziemy na grzyby.
Ferdek, jest pełnia lata. Lasy obfitują w maliny, grzyby, jeżyny,
Gdzie on w lecie takie grzyby znalazł?
No właśnie, w jesieni.
jagody i wszelkie dary natury. Czego dusza zapragnie?
No, no tak, ale nie, nie rozumiem, do czego zmierza.
Nie ja, tylko ty. Prosto do Sulistrowiczek.
No ale, <laughs> ale w jakim celu?
Zarobkowym?
Nie no, Halinka, przepraszam bardzo, co ty ze jaja ze mnie robi?
Nie, Ferdek, ja wcale z ciebie nie żartuję.
Ale co ty, Halinka, jak to możliwe, żeby w dwudziestym pierwszym wieku człowiek z moim zresztą wykształceniem yy, gonił po lesie i, i zbierał zbieractwo jak jakaś małpa średniowieczna?
Wiesz co, Ferdek? Dosyć.
Dosyć, dosyć.
To ma być pełne.
Albo od jutra podejmiesz sezonową pracę w lesie, albo spotkamy się, wiesz gdzie?
U adwokata?
U adwokata.
Tak jest.
Mhm.
No, prosta odpowiedź.
<laughs> Ale zaznajomiony z tematem. <laughs> Ale grzybiarz.
O, witam, panie Ferdku.
Już bardziej właśnie jak na ryby.
Gdzie to się pan tak wybiera wcześnie rano, bo chyba nie na roraty.
Do Sulistrowiczek, na grzyby, bo co, nie wolno?
Wybaczy pan, ale wszelkie zbieractwo jest dobre dla kobiet i dla homoseksualistów.
Panie, zasadził panu ktoś kiedyś kopa w dupę?
Bez nerwów, sąsiedzie, żartowałem, ale tak naprawdę to uważam, że powołaniem mężczyzny, prawdziwego mężczyzny, są łowy.
Grzecznie, grzecznie powiedział.
O.
Szczupak. Mówi to panu coś?
Król wód.
Panie, no, no rybka taka w gararecie najlepsza.
Ładna mi rybka. Dziwię się, że w Polsce jest takie powszechne przekonanie, że w naszych akwenach nie ma groźnych ryb.
Na karasie jedzie paździoch. To niezła akwena.
No nie mam.
Tak? To powiem panu inaczej. Było to, żeby nie skłamać, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku.
A to wtedy były groźne ryby.
Wybrałem się ze swoim kolegą Tadeuszem na leszcze.
Leszcze poszły na leszcze.
Marian, coś na te twoje glizdy dzisiaj nie biorą.
No.
Gadaj, Tadek. Nie biorą, bo krzyczysz i tupiesz jak małpa.
Siata dajta.
A ryba wszystko słyszy.
A tam słyszy, gówno słyszy. Daj dziabąga lepiej, bo nudno.
Jaki pontonik.
Masz, Tadek. Ale powiem ci, ryba wódki nie lubi, bo ryba wódkę czuje.
Ja tam czuję, gówno czuję.
Jak nie lubi wódki?
Brzdęk twojej ślubnej.
Uwielbia. Jakiś śledzik tym, no to tym bardziej.
To jest taka fama, żeby nie pić podczas ryba, rybołówstwa. Oj, oj, oj.
Nie tam.
Nie tutaj! Co tu wyprawiasz? Ławicę prze- przepłoszysz!
Zakazi.
A tam przepłoszę, gówno przepłoszę!
O, a go w pitoka użarł.
O.
Co on robi z tą rybą?
No i co?
Jak co?
Odgryzła pitoka.
Po ptokach wsio poszło razem z jajami.
O, kurde.
<laughs> No i po ptokach.
I od tej pory dmucham na zimne.
Ale arbor ma.
Kurde, a co z Tadeuszem?
No nic, pracuję dalej w Zjednoczeniu, w księgowości.
Myślałem, że powie, że na grzyby zaczął chodzić.
Przepraszam bardzo, co ty jeszcze tutaj robisz, co?
No rozmawiam sobie, nie widać?
Dyskutuje.
Dzień dobry, pani Halinko.
Dzień dobry. Ja ci przypominam, że za piętnaście minut odchodzi P K S do Sulistrowiczek i z pustą kobiałką w domu mi się nie pokazuj.
Mhm.
O nie, kurde. O nie, kurde.
Mhm.
Oj, oj, oj.
W mordę, kurde.
Dzień dobry, w mordojeża.
Puściutkie.
Nie no, kurde, no. Chamstwo w państwie, kurde.
Puściutkie, ale pomysł dobry.
W dupę węża!
Oho. Sąsiad.
Ha, to, to pan?
A co? Ja, bo co?
No, co pan tu wyrabiasz?
No grzyby se, kurde, zbieram, nie wolno, czy co?
Jak pan sobie grzyby zbierasz, jak pan kobiałkę pustą masz? <laughs>
No bo to gówno jest, a nie grzyby, panie.
No ten nie nazbierał, ty całe wiadro.
Jak nie ma, panie? <laughs> Jak są?
Gdzie?
O, o, tu, tu na przykład. Borowik, panie? Zdrowiutki.
Ja się wysypały grzyby.
Się wysypuje.
No kurde, no.
E? O, a tu dwie kurki.
Jaki wielki.
Gdzie?
No tu, o, złamał mi się patyk. Kureczki dwie. A tu gołąbek.
Gdzie, kurde, tu ma, nie ma grzybów w ogóle?
<laughs> Jak nie ma, panie, jak są. Tylko trzeba umieć szukać, panie Ferdku.
Trzeba umieć widzieć.
<laughs>
No i znowu prasowanko.
Ja kurde, w dupie to mam pierdziele! To całe, kurde, grzybobranie dwanaście godzin żem zbierał i zobacz, takiego wypierdka, żem, kurde,
Uhuhu. Rozgrzał.
<laughs>
znalazł. No.
Ferdek, no nie szalej.
Boczek wszystko wyzbierał.
Jutro pójdziesz, znajdziesz dwa grzyby, pojutrze trzy.
Nie od razu Kraków zbudowano. Poza tym to jest bardzo porządny podgrzybek.
E, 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 Halinka, w dupie mam podgrzybka. Poza tym to całe grzybobranie i zbieractwo to nie jest zajęcie dla prawdziwych mężczyzn, to jest zajęcie dla starych bab i pedałów. No.
A co jest według ciebie odpowiednie dla prawdziwych
Wow!
On już dobrze powtórzył.
mężczyzn? Bo chyba nie masz na myśli siedzenia bez przerwy dupskiem przed telewizorem na fotelu.
No oczywiście, że nie, no.
No a co?
Łowiectwo.
Na tygrysa idzie polować.
No, sąsiedzie, <laughs> gratuluję panu dobrej męskiej decyzji.
No panie Paździo, kurde, zobaczymy jeszcze, ale, ale i tak, kurde, panie Paździo, wolę już moczyć cały dzień kija z pomostu, niż panie błąkać się po lesie jak gówno w przeręblu i, i jeszcze się tak nachyla.
A se na rybki pojadą.
No oczywiście, to są nieporównywalne zajęcia.
A tu na spokojnie, piwko se wypijesz, kij się moczy.
Chociaż względem tego moczenia kija, to to nie, nie jest tak niewinne, jak się panu wydaje.
No proste.
Bo to tak naprawdę to jest śmiertelna, brutalna walka na śmierć i życie e, ryby i rybaka.
No, no. Co, testuje, jak się czuje ryba?
A, a no, no panie, ale to, to, panie, to okrutne to jest przecież, no.
Panie Ferdku, jest jedna zasada w łowiectwie rybnym.
Jaka?
Żadnych skrupułów w stosunku do ryby.
O.
Bo co?
No bo wierz mi pan, że gdybyś pan wypadł do wody, to ryba by pana zjadła. I to do gołego szkieletu.
No pan, nie pierdziel mnie tu pan już więcej, tylko panie, naucz mnie pan tego rybactwa, bo przecież Halinka mnie wyrzuci z domu, jak wrócę bez ryby.
Dobrze.
Kupi w markecie jakoś.
Podstawowa rzecz przynęta. Im obrzydliwszy robak, tym skuteczniejszy.
Bo, bo co?
<laughs> Panie, bo ryby to są świnie. No, popatrz pan.
Ty, a ciekawe ile taki Marian Paździoch se ryb nałowi, jak se łowi, czy się dużo złowi, czy nie?
No zobaczymy ile.
Jak tu dzisiaj, e, o, e, jakie tłuste i dorodne
E.
Mhm.
pędraki.
No.
Pyszne pożywionko.
Wykopałem dzisiaj na cmentarzu.
Nie, panie, zabierz mnie pan stąd, bo się zwymiotuję.
No, no nie, właśnie pan musisz się teraz przełamać i nauczyć założyć robaka na haka.
Bo jak do wody tak zwymiotuje se pan,
Panie, nie, nie ma mowy nigdy w
No tak.
wszystkie ryby przepłoszy.
życiu, nie, nie ma mowy, no.
Panie Ferdku, przecież ja nie powiedziałem, że na trzeźwo.
<laughs>
Najpierw się robaka zalewa, a potem się go nadziewa.
Tylko nie można się... Dobra, ja wiem, jak co się stanie. Ferdek się wysika i ryba mu ptoka upierdoli.
Myślisz?
No.
Moje ślubne.
No.
No, rybacy.
No właśnie. Tak jak myślałam. To tak wygląda wędkarstwo w tym kraju, tak?
A, ale Halinka, przecież my zalewamy robaka.
Ferdek, ja cię tylko ostrzegam. Ty lepiej jutro coś złów.
Oho. Spokojna pańska rozczochrana.
Zara, zara, kurde, no. Idę, kurde, no.
Ale wystrojony.
Co jest, kurde?
No gdzie pan jesteś? Ja czekam. Jest dziesięć po czwartej. Za godzinę ryba wypłynie na żer.
No panie, no przecież idę, nie gęgaj pan.
A genitalia?
<laughs>
Co genitalia?
No, ochraniacz.
Zabezpieczenie.
<laughs> Panie, no przecież ja nie będę sikał z łódki.
Garnek.
No, Tadeusz też tak mówił w osiemdziesiątym piątym. A potem po ptakach poszło razem z jajami.
Poszło razem z jajami. Tyle. Pa, sama miejscóweczka.
No i co, kurde, panie?
No, jak w osiemdziesiątym piątym.
Kilka godzin i nic, no gówno się dzieje, panie.
No.
Cicho.
Nic się nie zmieniło.
Nie tak głośno. On tu jest.
Jaki on? Kto?
Karaś.
Wyrwij pałka.
Co pan pierdzieli, jaka wyrwi pałka?
Panie Ferdku, powiem prawdę. To tu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku rozegrał się ten krwawy dramat.
Wyrwij pałka.
Ja siedziałem tu, a tam, gdzie pan, siedział Tadeusz.
Aha, <laughs> ten co mu siusiaka urwało, co?
Nie urwało, tylko on mu wyrwał.
Jaki on? Co pan?
Odgryz razem z jajami.
Wyrwy pałka, szczupak. I on tu gdzieś jest. Ja go czuję.
Tak się mówi w slangu na szczupaka?
On tutaj gdzieś
Nie wiem.
Wyrwij pałka?
krąży pod nami w mętnej wodzie.
Chyba dlatego, że wyrwał tą pałkę.
Co pan pierdzieli, panie?
No wiem, a może tak się mówi naprawdę w prawdziwym życiu.
Przecież to było za komuny, a, a ryby tak długo nie żyją, panie.
Panie Ferdku, taki szczupak może dożyć stu dwudziestu pięciu lat, a, a każdego roku przybywa mu masy, przybywa mu doświadczenia i krwiożerczego instynktu.
No ładnie. O kurwa, to teraz już jak wieloryb jest. Co on tam łódkę pochłonie.
Albowiem kto raz spróbował ludzkiego mięsa, będzie e, za nim e, tęsknił aż do śmierci.
Co panie, co? Coś pan nienormalny, żeś pan jest, czy co panie? Jedźmy na brzeg, bo mnie się siku chce.
Psychiczny.
Cio, o, o, chlupnęło, chlupnęło, o, tam, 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 tam.
A, chlup. Panie, w głowie panu chlupie, panie, ja pierdzielę, to już szkoda, że nie poszłem na te pierdlaki sulistrowiska, bo tu zimno, wilgotno i, i komary mnie żrą, kurde.
Jest, jest, sping, jest, bierz pan podbierak.
Wszędzie niedobrze.
Ja, a jest, kurde!
Podbieraj pan tą wyrwij
Mam
Ale
pałkę.
cię, mam cię,
pociągnął.
No, taki mocny.
bestio!
Panie, kurda, puść go pan, bo mnie ręce urwie!
Za silnik aż robi.
Nigdy! Czekałem na to trzydzieści lat! Albo ja, albo on! O!
Ale bitwa.
I wtedy, proszę państwa, nagle się wynurzył i rozdziawił swoją straszną gębę pełną zębów. O, tak!
Ale historyjka leci, a talerze puste.
No, tak było, Halinka.
Myślałem, że to już koniec, że mnie wciągnie w odmęty i wyrwie przyrodzenie.
No, tak było, Halinka.
No, dupa.
Ale oto siedzi przed państwem ten oto człowiek, dzięki któremu widzicie mnie państwo żywym i zdrowym.
No, no.
Pan Ferdek Kiepski, prawdziwy bohater.
Tak było, Halinka.
No ale to w końcu jak żeście go załatwili?
No, nakopałem dziadowi do dupy i ślub.
Ps.
No wiecie co? Brzmi to trochę fantastycznie, ale niech wam będzie.
<laughs> Jebał rybę.
Tada! Szanowni Państwo,
O jest,
O.
oto główna atrakcja dzisiejszego wieczoru.
dobra. To przepraszam.
Szczupak w sosie kurkowym. Skórek sulistrowickich własnoręcznie rwałem.
No, połączyli, połączyli moce ci ryby, ten grzyby.
Mordo jeża palce list.
Panie, nie lansuj się pan.
Oni go odkroją, a tam będzie w środku.
O, o, to pewnie Tadeusz. Wiedział chłop, kiedy przyjść.
Wrócił po swoje.
Pozwólcie państwo, że przedstawię. Pan Tadeusz Kozłowski, człowiek legenda, towarzysz moich największych wędkarskich eskapad.
Dzień dobry, Kozłowski. Bardzo mi miło.
Dobry, dobry, proszę się ugościć.
No to, panie tatku, no niechże pan se siądzie, zjemy se tę szprotkę, no. <laughs>
Chętnie, ale najpierw po dziabągu.
<laughs> Ale szprotka.
To, no to jest chłop z jajami, kurde.
No, pozna swój swego. <laughs> No właśnie bez.
O, przepraszam.
Ojej, oj.
Panie Tadeuszu, ja y, muszę panu powiedzieć, że Marian bardzo mnie dużo o panu opowiadał. Ja panu naprawdę, naprawdę z całego serca serdecznie współczuwam, ale też pana podziwiam.
O, dziękuję bardzo. Ale przepraszam, nie rozumiem.
No, wie, wie, wie pan, no, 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 no chodzi mi o, o tę tragedię, no, o osiemdziesiąty
To pewnie jakiś bait paździocha.
Ta, wymyślił se.
piąty rok. Jezioro Jelcz.
A bo to ten, paździochowi urwało.
Laskowice, no.
<laughs>
A.
A, to ma pan na myśli. A, muszę panu powiedzieć, rzeczywiście smutna sprawa. Ale wie pan, no, takie jest życie, proszę pana.
No wiem, ale wie pan, ja sobie tak myślę, że mogłeś pan wytrzymać, panie, dopłynąć do brzegu i tam se siku zrobić, no.
O co chodzi?
Zaraz, zaraz. Przecież to nie ja sikałem na łódce.
Marian.
Jak to nie? To kto?
No Marian.
Wiedziałem.
Wsio poszło i po ptakach.
Hmm. Razem z jajami.
Panie Marianie,
Dlatego chciał się odegrać.
Da.
wie pan, ja odnoszę wrażenie, żeś pan ze mną nie jest do końca szczery, panie.
No się udało.
No? A co pan masz na myśli?
No, wie pan, sprawa wyrwi pałki. osiemdziesiąty piąty rok. Jezioro Jelcz, Laskowice.
<laughs> O tym pan mówisz.
Wie pan, Tadeusz przedstawia zupełnie inną wersję wydarzeń. No i według jego wersji to, to pan nie masz jaj, a nie on.
No.
Bzdury, bzdury i jeszcze raz bzdury.
Ta.
Tadeusz konfabuluje. On nigdy nie mógł się pogodzić z utratą genitaliów i zaczął to zwalać na mnie. W psychologii to się nazywa syndrom przeniesienia.
Panie Paździoch, ja pana znam i pozwól pan, że panu powiem, że ja panu nie wierzę.
Mhm. No niezły psycholog.
Tak?
Tak.
To w takim razie po co bym nosił ten oto ochraniacz?
<laughs> No panie,
Dla pizzu.
Pokaż pan jaja i będzie po sprawie.
dla niepoznaki.
Dla jaj. Mhm.
Sąsiedzie, pan sugeruje, że ja nie mam jaj?
Tak. Pozwól pan, że ja nie uwierzę, dopóki nie zobaczę.
Nie masz pan jaj.
Tak?
Tak?
No, to zobacz pan, niewierny Tomaszu!
No to patrz pan. O nie!
Podziwiaj.
O nie, ja wiem, co się stanie.
A nie. <laughs> No i proszę bardzo. Faktycznie taka wyrwi pałka, jak się czai od razu. Ledwo co wyjął i już go chapło.
No.